Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Dzisiaj będziemy przygotowywać tradycyjne placki ziemniaczane. Jest dużo sposobów, w których można przygotować te placki. Ja przygotuję dla Was w swoim wydaniu, które uważam, że jest ciekawe. Na dzisiejszy odcinek chciałbym Wam zacytować cytat Alberta Schweitzera. Szczęście to jedyna rzecz, która się mnoży, gdy się ją dzieli. Pamiętajcie, że jeżeli macie szczęście i cieszycie się naprawdę tym życiem i niczego Wam nie brakuje, podarujcie też osobom w swoim otoczeniu trochę tego szczęścia, dzielcie się tym, co życie Wam daje. Więc dobra, zacznijmy gotować, będę później się rozwijał, tak? No bo to tak. No i tak, mamy ziemniaki, wszystkie składniki znajdziecie w opisie. Ziemniaczki nie placki ziemniaczane przygotujemy też w stylu tradycyjnym, ale też będziemy mieć dodatek do nich. Więc zobaczycie jaki, ale to już pod koniec odcinka, tak? Więc zostańcie ze mną. No i zaczynamy. Patelnię sobie może już na olej, niech sobie się rozgrzewa. Czyli tak, bierzemy ziemniaczki. Trzy ziemniaczki trzemy na dużych oczkach. Ja uważam tak, że jeżeli dzieli się człowiek swoim szczęściem z innymi, to dostaje tego dziesięciokrotność. Nie można wszystkiego brać dla siebie, trzeba się dzielić tym z innymi ludźmi. Tak? Możecie też zmiksować wszystko, to jest, różne są sposoby. To już się nie przypomina, co kiedyś było, że jak się 20 lat temu tarło ziemniaki, bo ziemniaki chwilę postały, to już od razu czarniały. Teraz to widać, że to już nie jest to samo, bo ziemniaki są bialutkie, po obraniu nie ciemnieją, od razu tak jak było to kiedyś. Dwa ziemniaczki ścieramy na mniejszych oczkach. Możecie też ścierać na tych mniejszych oczkach. Pamiętam, jak kiedyś za dzieciństwie właśnie się ścierało na tych małych oczkach, tak? Ja bym chciał dzisiaj inne przygotować. Mam nadzieję, że Wam się podobają moje odcinki. W komentarzach piszcie, jeżeli byście coś chcieli, żebym przygotował. Postaram się to zrobić. Może byście chcieli jakąś inną kuchnię, tak? Tajską, włoską, koreańską, a może coś hiszpańskiego albo portugalskiego. Ja jestem otwarty na Wasze propozycje, więc postaram się przygotować coś, czego nigdy nie robiłem. Cebulkę drobno posiekamy.
Możecie też zetrzeć na tarce, jeżeli chcecie. Posiekamy sobie jeszcze. Mamy też natkę pietruszki. Dajmy sobie natkę tutaj, sobie zostawię też troszeczkę do dekoracji. Możecie też użyć szczypiorku. Posiekamy. No i dobra, natkę pietruszki mamy. Czuć tą świeżość natki pietruszki. Dobrze, mamy jedno jajeczko, bijemy. No i mąkę. Zmieszamy wszystko. Oczywiście, jeżeli będziecie Wam wody się nazbiera, trzeba troszkę odsączyć. Patelnia nam się na małym już rozgrzewa. To mam przygotowany talerzyk z papierem, żeby odsączyć. Troszeczkę dodamy jeszcze soli, pieprzu. Teraz będziemy przygotowywać dodatek do dzisiejszych placków. Więc jeżeli oglądacie, dajcie suba, udostępniajcie przepis, czy to znajomej, czy rodzinie, komentujcie. Patelnia już się nam chyba rozgrzewa. O, tak. No wiecie co, chyba posmażymy po trzy, bo będzie lepiej. Zaczynamy. Mamy ser. Może być gouda. Ścieramy na małych oczkach. Placki nam się smażą. Już czuć aromaty z mojej chatki. Nie wiem, czy za małej miski nie wziąłem, ale zaraz okaże się. Wszystkie przepisy, które przygotowuję. Najbardziej lubię to, jeżeli mam coś przygotować i tak naprawdę nie wiem co. Dowiaduję się dopiero wtedy, kiedy mamy nagrywać. Bo w tym momencie zaczynam załączać swoją wyobraźnię i tworzyć coś, Z niczego. Chyba wiecie co? Chyba wezmę sobie większą troszkę miseczkę, bo widzę, że tego troszkę wyszło. Zobaczymy, jak nasze placki się miewają. Wiecie co? Chyba jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tak, jeszcze możecie dać przez praskę czosnek, a ja zetrę. Tak na przekór temu, jak inni robią. Trzy ząbki. Już tutaj czuję te zapachy. I to czosnku, i placków. Wszystkie składniki macie w opisie. No i dobra. Już tu się rumienią troszeczkę. Możemy jeszcze poobkręcać. Dodamy sobie pieprzu. Dodamy troszkę soli. Dodamy jogurtu naturalnego. Dodamy majonezu. No i wszystko mieszamy. Dokładnie. Widzicie, była za mała miska. Myślałem, że będzie ok, a tu inaczej. Piękny wyszedł dodatek do naszych placków. O właśnie o to nam chodziło. Super. Pamiętajcie, żeby dbać o w tych rzeczach, które spełniacie swoje cele, marzenia. Pracujecie dużo, żebyście dbali też o swoje zdrowie. Więc na przykład wieczorami czy przed telewizorem używajcie okularów blokujących światło niebieskie. Ja staram też się to robić. Właśnie teraz nie widziałem, że one są aż tak zrumienione, bo mi tutaj zmieniły się kolor, więc patrzę, no ale jeszcze moglibyśmy jeszcze zrumienić bardziej. Więc starajcie dbać się o to. Tak ze 3 godzinki przed snem. Nakładajcie okulary, będzie Wam się lepiej spało. Będzie się wytwarzać melatoninę. No i kładźcie się też wcześniej spać, tak? Ja też staram się, tak jak mogę. Tak się to dokładnie nie widzę, muszę sobie ściągnąć i od razu jest inaczej. Nie, ja dotykam palcami, więc wy starajcie się nie dotykać, żebyście się nie poparzyli. Jedni lubią zrumienione, jedni lubią lekko zrumienione, więc to już, tak to się mówi, gusty i guściki. Jeżeli wam nie odsączyliście i wam zacznie puszczać ziemniaki, puszczać wodę, więc możecie troszeczkę mąki dodać. A już tutaj sobie o, tu już się nam już jeden zrumienił, drugi. No i dobra. Zrobimy w tym momencie, dolejemy jeszcze trochę oleju. Już następna tura nam będzie szła. Placków.
No i dobra. Placki mamy przygotowane. Już widzę, że z oleju też nam troszkę odeszło. No i dobra, przygotowujemy sobie te placuszki. Na każdy placek po troszku. No tak. No i dobra, mam tutaj natkę. Więc przygotujemy tak. Jest super. Udało nam się. Stworzyliśmy szybki przepis, smaczny i wracamy do lat naszych młodzieńczych, jak się jadło placki ziemniaczane. Więc zaraz będziemy próbować. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że będziecie oglądać mnie dalej. Dajcie suba, udostępniajcie, komentujcie, co byście chcieli, żebym jeszcze Wam ugotował. Ja postaram się te wszystkie przepisy, które byście chcieli, żebym zrobił, przygotować. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, do mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Miejcie ten fan, dążcie do swoich celów, działajcie, nie bójcie się. Dzielcie się swoim szczęściem, uśmiechem, radością, swoją energią z otaczającym Was otoczeniem. Życzę Wam dużo zdrowia, Waszej rodzinie, najbliższym. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.